Hej, dobrze, że jesteś. Właśnie słuchasz bardzo brzydkiego podcastu. Dzień dobry, dzień dobry, mili Państwo. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Mam nadzieję, że osoby, które miały pchnąć sesję, już mają ją pchniętą. Osoby pracujące klepnęły sobie właśnie urlop, a te, które i studia, i urlop mają za sobą, potrafią gdzieś po drodze do pracy złapać trochę słoneczka. Powiem Wam, że teraz się złapałam na tym, jak bardzo mnie bawi ten szpagat, który wykonuję między bardzo strasznym a bardzo brzydkim podcastem, bo jestem właśnie po dwóch odcinkach bardzo strasznych, no i tam staram się, żeby było mrocznie, tak? A tutaj znowu na odwrót chcę, żeby było ciepło, miło i przyjemnie. Jakbym miała dwie osobowości dosłownie, ale cała zabawność według mnie całej tej sytuacji polega na tym, że i tu się czuję sobą, i tam się czuję sobą. Co prawda tam jest to pewna kreacja, no ale jest mi tak samo wygodnie jak w momencie, w którym proszę Was o to, żebyście sobie wyluzowali, zrobili coś pysznego do picia i jedzenia, bo teraz będziemy sobie gaworzyć jak przy kawce. A dziś właśnie o to proszę szczególnie, bo odcinek zapowiada się długi, relaksujący, ciepły, no i mam nadzieję, że wzbogacający Wasze przemyślenia różnorakie, bo za kilka tygodni, słuchajcie, Chmielewska obchodzi 34. urodziny. I za każdym razem, jak ta data się zbliża, data moich urodzin, to robię sobie taką małą retrospekcję, małe podsumowanie, mały rachunek sumienia, zysków i strat, porażek i sukcesów i zastanawiam się, czego się nauczyłam przez dany rok. Przez rok rozumiem te 12 miesięcy między moimi urodzinami. I stwierdzić muszę, z niemałą dumą zresztą, że akurat w tym roku między tą 33 a 34 nauczyłam się chyba więcej niż przez kilka ostatnich lat. Duże to było przemeblowanie, no i myślę, że główne zasługi należy przypisać terapii. W sierpniu będzie rok, jak sobie na nią uczęszczam i ona mi bardzo poukładała w głowie różne kwestie. A w zasadzie to nawet nie ona do końca, bo dopóki na nią nie uczęszczałam, dopóki nie chodziłam na terapię, to zdawało mi się, że w terapii i jej działaniu chodzi o same spotkania, tak? I omawiane tematy, że sobie naprawiasz to, w czym akurat dłubiesz wespół w zespół ze swoim psychologiem, ale u mnie mam wrażenie nie jest tak do końca. Mam wrażenie, że zwiększyła mi się tak ogólnie przestrzeń w głowie, że światło tam wpuściłam, że nareszcie zyskałam uważność na tę moją autoobserwację, którą zwykle puszczałam gdzieś mimo uszu, że przez to wyhodowanie sobie dorosłego, tego wewnętrznego dorosłego, który potrafi podejść nieco bardziej na chłodno do spraw, które jeszcze do niedawna budziły we mnie bardzo silne emocje, Jestem w stanie patrzeć na codzienność z innej perspektywy. Trochę sobie ją poobracać w dłoniach, obejrzeć ze wszystkich możliwych stron, a nie wpadać od razu, wiecie, w karuzelę paniki, strachu i najczarniejszych scenariuszy, jak miałam to w swoim zwyczaju. No i powiem Wam, że to jest niesamowicie miłe uczucie, chociaż też zdaję sobie sprawę z tego, że jeszcze masa roboty przede mną i już kiedyś nagrywałam podobny odcinek, ale teraz znowu mnie naszło, żeby nagrać coś w stylu ileś tam rzeczy, które chciałabym wiedzieć wcześniej, albo które chciałabym powiedzieć młodszej sobie. Coś w tym stylu, nie wymyśliłam jeszcze tytułu. Niemniej chciałabym dzisiaj Wam pogaworzyć o moich małych, wielkich odkryciach, których dokonałam w tym roku, albo których dokonałam wcześniej, ale w tym roku dopiero zaczęłam je w pełni rozumieć, czuć. Po prostu do nich dojrzałam. I chyba takim moim największym odkryciem tego roku, które na pierwszy rzut ucha zdawać się może oczywistością, jest fakt, że większość życia, większość sytuacji rozgrywa się wyłącznie w mojej głowie. Jak się okazało, jestem więźniem, myślę, że większość z nas, własnych negatywnych przekonań, własnych czarnych scenariuszy, własnego wydaje mi się, które uznaję za stan faktyczny. W połączeniu z moją niską samooceną, której się już nie wypieram, po prostu ona wciąż gdzieś tam we mnie istnieje, papierową wrażliwością, perfekcjonizmem, ADHD, dysleksją i pewnie czymś tam jeszcze, to mi się cały czas wydaje, że ja przegrywam i że wszyscy to widzą, wszyscy widzą, jak się wypingalam o własne nogi na prostej drodze. I tu moja kolejna myśl, moje kolejne odkrycie, że z jednej strony tak, to dzieje się w mojej głowie, ale z drugiej, no tak jest. I już tłumaczę, o co chodzi. To nie jest tak, że ja sobie ubzdurałam na przykład, że jestem gapowata. I jestem gapowata, jestem ciamajdowata w opór głównie przez moje zaburzenia i neuroatypowość. Popełniam całą masę błędów, dziwnie się poruszam, czasem mówię, jakby mi kable we łbie nie stykały. I tak naprawdę z obiektywnego punktu widzenia, z punktu widzenia tego mojego wewnętrznego, nieoceniającego dorosłego, no to nie jest problem. To nie są rzeczy, za które powinnam się pałować. A uwierzcie mi, pałowałam się za nie całe swoje życie. A ja po prostu tak mam. Problem zaczyna się tam, gdzie tym moim cechom nadaję znaczenie, negatywne znaczenie. I tu wracamy do pierwszej myśli, że ja praktycznie całe swoje życie przemieszkałam we własnej głowie, nadając różne wyssane z palca znaczenia sytuacjom, moim cechom, temu, kim jestem, jak jestem odbierana. Przemeblowanie tego podejścia do codzienności, oduczenie się nadawania tej codzienności swoich własnych znaczeń, takich bardzo, tak jak już mówiłam, wyssanych z palca. Ergo więcej wyrozumiałości dla siebie to jest, kochani, złoto. To jest klucz do wszystkich moich i myślę, że nie tylko moich bolączek. I ja sobie doskonale zdaję sprawę z tego, że wy mi od lat pisaliście: Iga, nie przepraszaj, Iga, nie pałuj się, Iga, bądź dla siebie bardziej wyrozumiała. No ale to jest właśnie różnica między, jakkolwiek jestem wam wdzięczna za te rady, to wciąż są to rady z internetu i to jest różnica między radami z internetu a osobą, która daje ci odpowiednie narzędzia, żeby nad tym popracować. Że ja to niby rozumiałam, co wy do mnie mówicie, ale musiało coś przekliknąć w mojej głowie i dzieje się to dopiero teraz. Ja przez większość mojego życia trwałam w przeświadczeniu, że mam strasznie pod górę, że ja nie umiem normalnie, tak jak wszyscy, tylko że mi zawsze wiatr w oczy, że zanim cokolwiek osiągnę, to muszę się wypidolić tyle razy, że już mi się nawet do mety iść odechciewa, bo jestem łaja za gapa i mam wiecznie pod górę. I nagle w wieku 33 lat dotarło do mnie, że kurde, no w zasadzie to każdy mógłby tak o sobie powiedzieć, że każdy się czasem wywraca, cierpi, przegrywa, wychodzi na, nie wiem, debila, wybiera złą drogę. Różnica polega tylko i wyłącznie na tym, że część z nas popada w czarną rozpacz, patrz ja, a inni po prostu nie nadają tej porażce aż takiej głębi. Wydarzyło to się wydarzyło, cytując klasyka, jebło to jebło. I tu jest mały disclaimer, to nie jest takie hop-siup, żeby to czarno-scenariuszowe myślenie przemeblować, przynajmniej w moim przypadku. Nie ma rozwiązań instant według mnie. Sama od roku pracuję nad tym, żeby trochę bardziej po dorosłemu patrzeć na życie, a przede wszystkim na siebie, a i tak wychodzi ze mnie momentami mała Igusia z ostatniej ławki, której się wydaje, że nikt jej nie lubi. No cóż, no tak to już jest, ale powiem wam, że sam fakt, że ja ze spokojem, takim wewnętrznym też spokojem, a nie spokojem do mikrofonu, jestem w stanie powiedzieć, że tak to już jest. I nie pałować się za to, zaakceptować ten stan obecny, to już jest gigantyczny progres w moim wypadku. Oczywiście cała masa pracy jeszcze przede mną, ale już jest mi ze sobą wygodniej. W mojej głowie z mieszkania w piwnicy z łazienką na korytarzu przeniosłam się do kawalerki z aneksem kuchennym i całkiem niezłym widokiem z mikrobalkoniku. Także jest progres i lecimy dalej, bo się strasznie rozgadałam, a dopiero to jest pierwszy punkt przecież. Co ja sobie tutaj dalej zapisałam? Punkt drugi. To, jak się ze sobą czujesz, nie zależy w nawiasie tak bardzo od twojego materialnego stanu. I teraz, żebym była dobrze zrozumiana, to nie będzie akapit pod tytułem Pieniądze szczęścia nie dają, bo dają, kupę radochy dają, ale Jeszcze raz, bo się poplątałam. Za mną kilka lat, kiedy moja sytuacja finansowa była, mówiąc delikatnie, taka sobie. Rozkręcałam własną działalność, nie umiałam się kompletnie wyceniać. Trochę miałam pecha w tym wszystkim, mam wrażenie, i przede wszystkim, i myślę, że to jest clue programu, że ja zupełnie, zupełnie nie umiałam zarządzać własnym budżetem, co przy nieregularnych zarobkach, ci, co nieregularnie zarabiają, to wiedzą, jest w najlepszym wypadku drogą donikąd, a w najgorszym długą drogą w dół. I mam wrażenie, że właśnie tę drugą zaliczyłam. I przez te rzeczone 3, prawie 4 lata, od kiedy rzuciłam etat, w mojej głowie wizja dobrobytu wiązała się z bardzo określonym obrazem rzeczywistości. Ja sobie cały czas wyobrażałam, że jak będę miała na koncie tyle a tyle, no to wszystko się zmieni. Wtedy będę jak jedna z tych cool lasek, co to je czasem widzę z MacBookami w krakowskich kawiarniach, oświetlone promieniami słońca, zrobione, świetnie ubrane, z jakąś taką sexy aurą wakacyjnego luzu, pomimo tego, że widać, że są w pracy, że najprawdopodobniej zarabiają fajne pieniądze, no i właśnie fajne pieniądze. W mojej głowie fajne pieniądze wiązały się z jakimś totalnym szczęściem, bo jak cię stać na wszystko, no to jakie ty możesz mieć zmartwienia? Naprawdę tak myślałam, pomimo tego, że i teraz, i wtedy zdawałam sobie sprawę z idiotyzmu tej myśli, tak? To jest absolutnie bez sensu, ale jednocześnie gdzieś mi to grało cały czas z tyłu głowy, że jak będę zarabiać odpowiednio dużo, no to wtedy nie będę już miała problemów, albo będą zdecydowanie mniejsze i na pewno będzie mi lepiej samej ze sobą. I co tu dużo gadać, ten rok był całkiem niezły pod kątem finansowym, a ja, słuchajcie, wcale nie czuję się inaczej. Wcale nie stałam się kimś innym, nie zaczęłam się inaczej ubierać, to akurat szkoda, bo by mi się przydało. Nie wiem, nie zaczęłam się inaczej zachowywać, moje życie nie zmieniło się w tablicę z Pinteresta. Nie przesiaduję w kawiarniach, nie jestem bardziej powerful, nie jestem bad bitch. Wciąż wyję sobie w poduszkę ze zmęczenia, wciąż wątpię we własne możliwości, wciąż wstydzę się poprosić ekspedientkę o pomoc, a kiedy wchodzę do Sephory, to mam wrażenie, że obsługa myśli, że zaraz coś ukradnę. Jestem dokładnie taka sama. I nagle odkryłam, że kurde, chyba nie tu jest pies pogrzebany. Że sobie uwidziałam pieniądze jako remedium na braki, których nowym łaszkiem czy błyskotką nie załatasz. I znowu, don't make me wrong, pieniądze to jest bezpieczeństwo i wolność, bądźmy fantastycznie bogaci, wszystkim nam tego życzę, ale nie poukładają ci w głowie. Upraszczając, jeśli czujesz się jak worek kompleksów, kiedy nie stać cię na hybrydę, to kiedy zacznie cię stać, żeby sobie ją robić u rąk i u nóg 2 razy w tygodniu, to wciąż będziesz mieć momenty, kiedy będziesz się czuć jak kompletny paproch, po prostu do dupy totalnie. Mówię ty, ale mam na myśli ja, chociaż może ktoś jeszcze się z tą moją obserwacją utożsamia.
Po prostu mam wrażenie, że pieniądzom nadaliśmy, myślę, że przez media społecznościowe, dziwne znaczenie. Nadaliśmy im rolę, której one nie są w stanie samodzielnie spełnić. Bez odwalenia naszej pracy domowej w postaci właśnie terapii, rozpykania sobie niektórych spraw samodzielnie, budowy samooceny na mocnych fundamentach. Brzmi teraz, jakbym to wszystko osiągnęła, co jest bardzo dalekie od prawdy, ale czuję, że to jest słuszny tor rozumowania i będę się go trzymać. A w sumie jak przy pieniądzach jesteśmy i byciu powerful, to moim kolejnym odkryciem jest coś, że jak to przeczytam teraz na głos, to część z Was się na pewno wzdrygnie, ale pozwólcie mi wyjaśnić, dobra? Dotrwajcie ze mną do końca. Otóż napisałam sobie, to, że jestem kobietą, nie znaczy, że mogę mniej. Niezłe, co? <laughs> No bo jak to? Bzdura totalna, nie? Mamy XXI wiek, równouprawnienie, kobiety mogą wszystko. No tak, ale nie w mojej głowie, paradoksalnie, wbrew feminizmowi, który wyssałam z mlekiem matki. Ja nie wiem do końca, skąd mi się to wzięło, chociaż podejrzewam, że to po prostu są naleciałości kulturowe i jednak jakieś tam obserwacje rodzinne, że świat dzieliłam na męską i żeńską sferę i że w tej żeńskiej sferze nie było pieniędzy, a już na pewno nie większych pieniędzy. Nic, co związanego z bardziej zaawansowanymi zagadnieniami dotyczącymi finansów, bo gdzie ja coś takiego pojmę? To jest kompletnie nie moja działka. Że jak zarabiać, to tyle, żeby starczyło, nic ponad to. I nie dlatego, że więcej nie potrzebuję, tylko że ja po prostu nie będę umiała. Autentycznie miałam takie przekonanie. I jak mnie tak mocno z tą kasą przycisnęło rok temu z ogonkiem, to sobie powiedziałam basta. I po prostu zaczęłam szukać informacji, zaczęłam się edukować i laski, zwracam się teraz szczególnie do was, chłopcy, którzy słuchają, niech mi wybaczą na chwilę, ale laski, teraz będzie kumpelska polecajka, to nie jest żadna reklama, bo się zrobiło jakieś takie, taka wstawka mi się zrobiła, niezgrabna, to nie jest żadna reklama, z nikim tego nie ustalałam, nie mam za to żadnych pieniędzy, chcę od razu wyjaśnić na wstępie. Po prostu z całego serca Wam polecam kurs inwestowania od podstaw z Girls Money Club. Do Doroty Sierakowskiej Wam zostawię namiary w opisie tego odcinka i błagam, jak Wam też się zdaje, że giełda, jakiekolwiek zarządzanie kapitałem swoim to jest męska rzecz, to zajrzyjcie tam proszę. I nie próbuję Wam teraz wcisnąć jakiejś <laughs> piramidy finansowej, to nie jest akcja w stylu zarabiaj ze mną, napisz kasa, a ja podam Ci prosty sposób na pierwszy milion. Chodzi po prostu o podstawy dbania o swoje finanse, o swój budżet. Wiedzę na temat tego, co to jest lokata, obligacje, akcje, giełda, nie wiem, procent składany, jak oszczędzać i jak tego używać w praktyce. I powiem Wam, że to jest jakiś kompletnie inny świat, który na tym rzecz jasna bezpiecznym i póki co podstawowym poziomie, na jakim się znajduje, wcale nie jest aż tak skomplikowany, a który robi Wam jakieś takie przedziwne, zupełnie nowe, dla mnie przynajmniej, poczucie komfortu. Nawet jak sobie, nie wiem, kupujecie obligacje Skarbu Państwa za stówę co miesiąc, Nawet jak sobie, nie wiem, kupujecie obligacje Skarbu Państwa za stówę co miesiąc, to już jest coś, coś wam przeklikuje w głowie, buduje się wam jakaś nieznana dotąd pewność siebie. Przynajmniej u mnie coś takiego się wydarzyło. I powiem wam, że ja kompletnie nie wiem, dlaczego się o tym nie mówi. To znaczy w internecie obecnie jest cała masa znawców od zarabiania pieniędzy i wydawania tych pieniędzy i wszyscy wiedzą, jak się dorobić pierwszego miliona. Szczególnie te panie, które jeszcze miesiąc temu mówią, że pracowały na kasie, a teraz stoją z bukietami kwiatów na scenie i leci moje more, moje... <laughs> Przepraszam, jest bardzo późno i wali mi w dekiel. Jest bardzo dużo takich treści, nie? I wszyscy oczywiście są milionerami obecnie na Instagramie, a treści związanych z inwestowaniem, ale nie ryzykownym, że ktoś wam kokos obiecuje i tracicie wszystko w weekend, tylko pasywnym inwestowaniem, żeby wam, wiecie, pieniądz na wartości nie tracił i sobie leżał bezpiecznie i do tego wam coś tam zarabiał. Tego dużo nie ma, bo to jest mało sexy, tak? Nie ma obietnic Bóg wie czego w Bóg wie jak krótkim czasie. Ale powiem wam zupełnie szczerze, że już sama wiedza na temat tego robi dobrze, a jak zaczynacie sobie nawet niewielkimi kwotami zarządzać, to to naprawdę dużo zmienia w postrzeganiu siebie. Dodaje jakiejś takiej przedziwnej siły, także serio, polecam. Kolejna moja obserwacja brzmi: nie muszę nikogo udawać i tutaj jeszcze niedawno zdanie brzmiałoby: nie muszę nikogo udawać, żeby być lubianą, a teraz dokończyłabym je: nie muszę być lubiana. I znowu pozwólcie mi wytłumaczyć. Dotarło do mnie po tych wszystkich latach, że ja nie mam kompletnie wpływu na to, kto co o mnie pomyśli. No może nie do końca, bo nie wiem, jakbym nie wzięła prysznica na przykład przez tydzień i poszła gdzieś w towarzystwo, no to pewnie jakieś wnioski względem mojej osoby zostałyby wysnute, ale co do zasady każdy może i ma pełne prawo myśleć o mnie, co mu się żywnie podoba i surprise, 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 nie każdy będzie myślał o mnie dobrze. Niezależnie od tego, jak bardzo będę się starać, jak bardzo będę stawać na rzęsach, żeby było idealnie. Już pomijam fakt, że często takie staranie samo w sobie daje efekt odwrotny do zamierzonego. Ja okropnie dużo energii wytracałam na to takie błądzenie w labiryncie własnych myśli, próbując odgadnąć, czy zostałam kupiona przez towarzystwo, czy może nie, i jak bardzo, i w jakim stopniu, co w moim wypadku było procesem wyczerpującym do cna. I jakby się głębiej zastanowić, to procesem przy okazji zupełnie bezsensownym, bo nie umiem do jasnej anielki czytać w myślach. I tak się zaczęłam zastanawiać, to w ogóle to jest właśnie takie terapeutyczne, nie? Że zastanawiam się w danej sytuacji, która jest dla mnie niewygodna, co mi to robi. I tutaj też się zaczęłam zastanawiać, co mi to robi, że dana osoba uważa, że jestem kompletnie do dupy. Strasznie boimy się tego, że ktoś nas nie polubi. Może nie powinnam używać liczby mnogiej, bo nie wiem, jak wy macie, ale ja mam na pewno tak, miałam bardzo, teraz mam nieco mniej, ale wciąż, że się tego bałam.
Tylko co z tego? Co z tego, że ktoś mnie nie lubi? Ja też nie lubię kilku osób. Czy z tego tytułu dzieje się im jakaś krzywda? No nie. To są jakieś tam moje wnioski, obserwacje, inna chemia, która nam się nie sprzęga na danym etapie życia. To wszystko. Ale ja nie myślę o tych osobach na co dzień, nie zabierają mi przestrzeni w głowie, więc z dużym prawdopodobieństwem, jeśli ktoś nie lubi mnie, to też to nielubienie zabiera mu maks kilka sekund i przechodzi sobie do dalszych czynności, do dalszego swojego życia. Ja wiem, że to jest kolejne oklepane powiedzonko, że nie jesteś zupą pomidorową, żeby cię wszyscy lubili, ale powiem wam, że ja chyba dopiero teraz poczułam jakiś głębszy sens tej wyświechtanej absolutnie frazy i przy tym taką wolność, taką ulgę. I znowu to nie jest tak, że dotarłam do kresu mojej wędrówki, pozjadałam wszystkie rozumy. Ta wolność jest odczuwalna nie w każdej sytuacji, bo im bliższy stopień zażyłości, tym jednak bardziej mi zależy na odwzajemnieniu sympatii, ale zdecydowanie, zdecydowanie zdjęłam sobie ciężar tego główkowania, kto co o mnie pomyśli, czy mnie lubi, czy mnie nie lubi, w towarzystwie obcych albo dalekich znajomych. Takich, wiecie, domówkowo-imprezowych okolicznościach przyrody. Na chwilę obecną wyglądam jak chcę, mówię co chcę. Jestem sympatyczna, ale też nie przeginam, nie zagrywam się już, nie walczę o to, żeby ludzie do mnie lgnęli. Bo chyba, wiecie, pogodziłam się z tym, że nie mam takiej, nie wiem jak to nazwać, takiej tulaśnej aury, że wiecie, są takie osoby, że od razu z miejsca chcesz się z nimi zaprzyjaźnić, przytulić, zaparzyć im herbatki i to nie jestem ja. Mówię o aurze, brzmi trochę ez, ale chodzi mi po prostu o jakąś taką ogólną energię, którą roztaczam zupełnie niechcący, szczególnie kiedy ktoś mnie nie zna i która jest raczej dystansująca i wiem to z wielu różnych ust, że ja po prostu na pierwszy rzut oka nie robię przyjaznego wrażenia i zaczynam się z tym pomału godzić. Moim zadaniem, tak sobie przyjęłam, takie towarzyskie zadanie na chwilę obecną jest to, żeby ludzie czuli się przy mnie dobrze i w tym wszystkim, żebym i ja czuła się dobrze z nimi. I tu znowu wyrobiłam sobie swobodę również w stawianiu granic, bardzo modne ostatnio słowo. Jak mi dane miejsce czy towarzystwo nie pasuje, to się po prostu stamtąd ulatniam. Oczywiście w sposób kulturalny, bez robienia żadnej dramy, ale i bez też żadnego poczucia winy, które pół życia mnie prześladowało i które sobie skrupulatnie w sobie hodowałam. I znowu, to jest wspaniałe uczucie. Kolejnym moim odkryciem jest: musi być trudno, żeby było łatwo. Tak naprawdę ostatni rok, i przez rok rozumiem od mojej 33 do 34, To był rok próbowania nowych rzeczy, przepoczwarzania się, egzorcyzmowania z siebie tej szarej myszki. Ten proces wciąż trwa oczywiście, wciąż nowe mega mnie stresuje i pewnie to się nigdy nie zmieni, ale się zawzięłam i próbuję, próbuję, próbuję i doszłam do takiej obserwacji, że w tym całym strachu przed nowym nie przerażało mnie i wciąż nie przeraża mnie nawet tak bardzo fakt, że no właśnie, że to jest nowe, tylko to, że uwaga, uwaga, że od razu nie wyjdzie mi idealnie. No bo siłą rzeczy, jak coś próbujesz po raz pierwszy, no to raczej się nie zdarza, żeby załapać daną czynność od deski do deski za pierwszym pociągnięciem. Nauka wymaga czasu. Ja to niby wiedziałam, ale jednocześnie przed samym tym procesem się wzbraniałam, bo budził we mnie dyskomfort. Ta cała zabawa w DJ-kę, mój wielki side quest 2024, to była i wciąż jest gigantyczna lekcja dla mnie. Ja powiem wam, że ja się nawet nie spodziewałam, że to będzie miało dla mnie taki walor dydaktyczno-terapeutyczny, bo demony, które musiałam w sobie pokonać, żeby dotrzeć do momentu, w którym względnie się za tą DJ-ką pewnie czuję, to jest naprawdę historia wielkiej bitwy. A takim final bossem tej całej bitwy, takim największym strachoodkryciem było to, że wciąż siedzi we mnie uczennica, taka szkolna. Że ja, 33, prawie 34-letnia baba, która sobie płaci z własnej kieszeni za jakieś tam zajęcia dodatkowe, które sama sobie wymyśliłam, na które nikt mi nie kazał iść, niezwiązane z moją pracą, na które sobie idę spacerem wieczorkiem we wtorek i mają być czystą przyjemnością przede wszystkim, stały się moim kolejnym koszmarem perfekcjonisty. Że ja z tych zajęć wracałam, jak mi coś nie wyszło, no bo nie miało prawa wyjść od razu, tak, dopiero się uczyłam, ale jak mi coś nie wyszło, to czułam się rozczarowana, rozgoryczona, czułam się w jakimś dziwnym obowiązku, żeby się nauczyć, przećwiczyć. Stresowałam się, czy nie wiem, że czy powiedziałam dobrze to czy tamto, czy zrobiłam dobrze to czy tamto. I pewnego dnia, kiedy znowu coś przeżywałam i o tym kolejnym wyzwaniu mówiłam Marcinowi, to mój mądry mąż powiedział zdanie, które chyba stanie się jedną z takich moich złotych myśli tego roku. Powiedział: Iga, ale wiesz, że ty już nie jesteś w szkole? I <laughs> ja nie wiem, jak wy to odbieracie, czy to jakoś z wami rezonuje, ale mną to pytanie, idiotycznie to brzmi, ale mną to pytanie wstrząsnęło. Miałam takie wow, bo ja sobie uświadomiłam, jak bardzo jako dorosła osoba wciąż hoduję w sobie tą małą Igusię w białych rajstopkach, która musi siedzieć prosto, musi być grzeczna, ładnie odpowiadać na pytania, robić Jak najmniej błędów i dostawać same piątki. Ja sobie uświadomiłam, jak bardzo to we mnie siedzi. I wiecie co? Postanowiłam odpuścić. To oczywiście jest proces, w którym gdzieś tam sobie jestem, ale postanowiłam pozbyć się tych mentalnych białych rajstopek i to chyba była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Ja sobie uświadomiłam nagle, że te początki, kiedy ci kurwa idzie jak krew z nosa, nic nie wychodzi, czujesz, że słowa nie rozumiesz, co do ciebie mówią, to też jest niezbędny etap i nieunikniony etap przede wszystkim i że nie trzeba się go wstydzić. Musi być trudno, żeby było łatwo. A jak zacznie być łatwo po tym trudno, to satysfakcja w ogóle z tego, słuchajcie. Podam wam to jeszcze na przykładzie tego mojego DJ-owania. Ja w październiku zeszłego roku nie wiedziałam, słuchajcie, nic. Nic. Nie wiedziałam, co trzeba wcisnąć, żeby grało, o jakimkolwiek piksowaniu już nawet wspominać nie będę. I kurza twarz! Tydzień temu grałam 3-godzinnego seta. 28 bodajże będę grała na festiwalu. Polecam mnie w ogóle obserwować na Instagramie, bo będę wam tam dawała znać co i jak. Szykuje się super impreza w ogóle. Ale wracając, ja pierdzielę. Takie mam uczucie, że zrobiłam coś z niczego. I to daje mi tak strasznie dużo siły. I cały ten mój rok to jest taki właśnie mój rok siły, jakkolwiek górnolotnie to brzmi. Rok pracy i rok działania, ale takiego działania, że nie pierdolę, że coś zrobię i nie robię, tylko po prostu robię. A dzięki tej terapii, która tu wraca jak refren w tym odcinku, uczę się panować nad tymi wszystkimi, wiecie, autosabotażowymi podszeptami, które mnie zwykle wyhamowywały już na starcie. I to, co teraz powiem, ja sobie zdaję sprawę z tego, że mówię to z bardzo uprzywilejowanego miejsca, ale uświadomiłam sobie, że kurza twarz to ja byłam i wciąż jestem czasem największą przeszkodą dla samej siebie, tą kulą u nogi, którą nazywałam nieodpowiednim momentem, pechem, złośliwością losu itd., itd. Że zawsze, albo prawie zawsze, to koniec końców byłam ja. I mogłabym oczywiście sobie teraz pluć w brodę, ile szans przegapiłam, ile lat zmarnowałam, bo się bałam, a przez to, że się bałam, to się wycofywałam, prokrastynowałam, szukałam wymówek, szukałam winnych, ale no kurde, no trudno, no. Czasu nie cofnę, mam 34 lata i późno, bo późno, ale chyba zaczynam wreszcie żyć, wiecie? O, dobra, rozgadałam się trochę, spadam chyba. Słyszymy się już niebawem. W ogóle sorki za tę przerwę, ale mnie bardzo straszny content pochłonął. Zwykle robię to na zmianę, a teraz sobie nagrałam 2 odcinki pod rząd, bardzo straszne, ale postaram się wrócić do tego przekładańca. No i co? I chyba do usłyszenia. Całuję. Cześć!